Witajcie moi drodzy po dość długiej przerwie, która była spowodowana dużą ilością pracy, jaką e, miałam w poprzednich miesiącach. Dziś przychodzę do Was e, z filmikiem, który będzie testem na żywo. Będzie to test dwóch podkładów, dwóch bardzo kultowych podkładów ślubnych, które mm, właśnie zakupiłam już pewien czas temu z myślą o moich klientkach, e, właśnie przy makijażach okolicznościowych, jak i makijażach ślubnych, które muszą wytrzymać dość długi okres czasu. Jeden z tych podkładów już testowałam, zaś drugi e, testowałam w lżejszej wersji. Pewnie już możecie się domyślić, e, te osoby właśnie, które są wtajemniczone w świat makijażu, mogą się domyślić, że mowa o kultowym już Estee Lauder Double Wear oraz o Makeup Atelier Paris, czyli podkładzie wodoodpornym. Oba z tych podkładów są świetnej jakości, mają bardzo mocne krycie, długo się utrzymują. Makeup Atelier Paris bardzo dobrze sprawdził się na mojej skórze, również na skórze moich klientek. Ten już mam w zasadzie przetestowany, ale chciałabym go porównać w zestawieniu z Estee Lauder Double Wear. Ja Estee Lauder um, Double Wear jeszcze na swojej skórze jako tako nie miałam, ponieważ um, mam jego lżejszą wersję, wersję light, która jest dla mnie świetna, ponieważ ma dobre krycie, e, średnie krycie, jest um, lekka konsystencja, ten podkład nie zapycha, um, nie powstają jakieś um, niedoskonałości skórne um, oraz po prostu bardzo długo się utrzymuje, no i po prostu e, według mnie jest bardzo dobry. Zaś Double Weara jeszcze e, tego klasycznego jeszcze na skórze nie miałam, także chciałabym teraz przetestować te dwa, e, dwa podkłady właśnie pod kątem krycia, trwałości e, i jedną połóweczkę zrobię jednym podkładem, zaś drugą e, połówkę twarzy zrobię drugim. I tutaj zobaczymy, jak te oba podkłady się sprawdzą. Aby było fair, na całą skórę, na całą moją buzię nałożę bazę H D z N Y X-a, która jest lekka, nie zatyka porów, bardzo dobrze się sprawdza i bardzo ładnie współgra ze wszystkimi podkładami, jakie mam. Także użyję tej bazy na całą twarz, a następnie przystąpimy do aplikacji. I te dwa podkłady dzisiaj nałożę dłońmi, aby tutaj nie było jakiejś faworyzacji. Nałożę po prostu dłońmi, aby zwiększyć jego krycie. Następnie wklepię oba gąbką Blended, która właśnie świetnie mi się sprawdza przy takim doklepywaniu makijażu, scalaniu całego podkładu ze skórą. Także tutaj zastosuję sobie ten trik z gąbką i zaczynamy. Na lewą stronę twarzy nakładam Estee Lauder Double Wear w odcieniu jeden N dwa o nazwie Ecru.
Mam nadzieję tylko, że kolor nie będzie za ciemny. A przyjadę również pod oczami. Zobaczymy. Krycie ma naprawdę świetne, dużo mocniejsze od Lighta. Jak widzicie, tutaj już mam nałożony Estee Lauder Double Wear. No krycie jest fantastyczne, naprawdę, jakbym miała, wy, jakbym miała wyfotoshopowaną twarz. Tu jeszcze na tej połówce nic nie mam, a zaraz tutaj na prawą stronę poleci Makeup Atelier Paris. Podkład z Makeup Atelier Paris mam w odcieniu jeden W jeden N B, czyli jest to odcień ciepły z bardzo mocną, jasną pigmentacją, także zaraz przejdziemy do aplikacji. Jak widzicie, kolor jest bardzo, ale to bardzo żółty i te dwa podkłady, ja wiem, że będą się odcinać od siebie, ale to jest test, więc dwa jasne, najjaśniejsze odcienie właśnie wzięłam do testów. Ten podkład zaś w porównaniu do Estee Lauder Double Wear jest bardzo taki kremowy. Wcześniej tego tak nie czułam, tylko teraz mam właśnie porównanie. Jest super żółty, ale to tylko dlatego, że wybrałam w, z tych podkładów tonację ciepłą, a w Estee Lauder mam tonację neutralną. I to tylko właśnie dlatego. Krycie również ma bardzo dobre. Całkiem nieźle pachnie, choć dla niektórych te podkłady śmierdzą. Przejadę tu też na oku. I jak widzicie, tu jestem super żółta, tu jestem neutralna, ale na tej części policzka ja już czuję ściągnięcie, takie mm, dość wyczuwalne, nawet powiem, że bardzo. Na tej stronie jeszcze nic mi się nie dzieje, także Double Wear ściąga skórę. Ja mam skórę mieszaną, mm, ale właśnie w strefie policzków bardzo przesuszoną i tu czuję po prostu taką skorupkę. No, zobaczymy w ciągu dnia. Light jest dla mnie świetny Estee Lauder. Ten widocznie troszkę za mocny. Makijaż już jest skończony. Tak prezentuje się strona z podkładem Estee Lauder Double Wear. I powiem, że ta strona bardziej mi się podoba. A tak prezentuje się strona z Makeup Atelier Paris.
Teraz podsumowanie małe. Estee Lauder jest bardziej kryjący. E, tutaj może być też wina tego odcienia, ponieważ bardziej podoba mi się ta tonacja neutralna niż żółta, ale ten etap pomijam, ponieważ są to dwie zupełnie różne tonacje. Po prostu wybrałam tak, aby mieć większą gamę kolorystyczną dla klientek, ale Estee Lauder na początku miałam takie uczucie bardzo ściągniętej skóry, teraz takiego uczucia nie mam, zaś pojawiło się ono na <laughs> stronie z Makeup Atelier Paris, czyli po około kilku minutach ta skóra jakby się naciąga, tak? Ten podkład staje się suchy, matowy, jakby tężeje na tej skórze, stąd właśnie takie uczucie ściągnięcia, lecz po pewnym czasie właśnie na tej stronie Estee Lauder już to uczucie zniknęło. Ogólnie krycie jest lepsze na Estee Lauder, kremowość bardziej podoba mi się w Makeup Atelier Paris. Ogólnie podsumowując plusy i minusy, to tak, w Estee Lauder to jest krycie, opakowanie, <laughs> ponieważ jest bardzo ładne. To jest właśnie szklana buteleczka, produkt jest bardzo fajnie zapakowany. Jedynym minusem może być to, że nie ma pompki, ale to już jest produkt kultowy, także kultowych produktów się nie zmienia. Bardzo ładnie przyjął bronzer, rozświetlacz, jak i również przykrył mi to zaczerwienienie, które mam po ukąszeniu, po jakimś owadzie po prostu. Bardzo ładnie właśnie wtopił się w moją skórę, mimo że odcień nie jest aż tak idealny, jak powinien być, tak ładnie się właśnie stopił z całością. Zaś strona z tym Makeup Atelier Paris wydaje mi się być bardziej sucha. Krycie nie jest aż tak fajne jak właśnie w Estee Lauder Double Wear, ponieważ tutaj na policzku, nie wiem czy to widać, ale specjalnie tych, tego nie zakrywałam kolejną warstwą, ponieważ warstw, jakie kładę ilości, to był po prostu jedna warstwa. I ten efekt finalny nie podoba mi się aż tak bardzo jak właśnie w przypadku Double Weara. I nie do końca podoba mi się właśnie efekt finalny tego Makeup Atelier Paris na mojej skórze, ponieważ na skórze klientek w porównaniu właśnie do Estee Lauder on bardzo fajnie wygląda, bo po prostu zależy od rodzaju skóry i po prostu pigmentacji. Bardziej właśnie podoba mi się Estee Lauder, ładnie przykrył wszystkie niedoskonałości. Jest to produkt, który jest stricte długotrwałym, matowym produktem, dlatego wygląda też, może wyglądać troszeczkę sucho na tej skórze, ponieważ no jest to produkt długotrwały, ale ja stosuję zawsze po każdym razie, gdy używam właśnie takiego mocno kryjącego, długotrwałego produktu, tej mgiełki z Inglota, albo różowej, albo tej zielonej. Zielona ma działanie matujące do skóry tłustej i ona tak bardziej matuje skórę, zaś różowa rozświetla, także do tego podkładu użyłabym, do tych podkładów użyłabym tej mgiełki różowej. Tak jak mówiłam, przebijają mi jeszcze zaczerwienienia, tutaj jest wszystko, wszystko przykryte, no ta strona po prostu pięknie wygląda.
Bardzo mi się podoba. Jedna warstwa i starczyła na całą, całe pokrycie tutaj mm, połówki twarzy. Tutaj jedna warstwa też starczyła, lecz nie uzyskałam takiego mocnego krycia. Ogólnie odczucia całkiem w porządku. Jest ok, <laughs> także bardzo mi się podoba. Ale jeżeli miałabym chyba wybierać, to wybrałabym Estee Lauder. Jak już kupuję produkt drogi, mm, ekskluzywny, to wolę mocniejsze krycie, ponieważ właśnie tego oczekuję od podkładu. Um, zobaczymy jak z trwałością, ale bardziej właśnie jestem za tym Estee Lauder. Zobaczymy. Jeżeli mam jeszcze wspomnieć o produktach, jakie użyłam, to pod oczy korektor Collection Lasting Perfection w odcieniu jeden. Na kontur nałożyłam The Balm Bahama Mama, oczywiście to jest bronzer, rozświetlacz The Balm Mary Luminizer oraz róż taki wielokolorowy, jest to róż z firmy F M Group, a na ustach mam matową pomadkę z Sephory numer zero sześć. Nie poprawiłam brwi, ponieważ mam na nich świeżo zrobioną hennę. Rzęsy są do poprawki, ponieważ już są widoczne ubytki, ale oczu ogólnie na co dzień nie maluję, bo po prostu nie potrzebuję. Także tak prezentuje się efekt końcowy i zobaczymy się za kilka godzin i porównamy sobie właśnie trwałość tych obu podkładów. Także do zobaczenia. Cześć, witam się z Wami po czterech godzinach testów, um, testów podkładów Estee Lauder Double Wear oraz Makeup Atelier Paris wodoodporny podkład. Testy przebiegły pomyślnie. Od aplikacji obu podkładów minęło cztery i pół godziny, około czterech. W międzyczasie wypisałam sobie wszystkie kryteria, jakie brałam pod uwagę przy ocenie tych produktów. Mam tutaj konsystencję, trwałość, łatwość aplikacji, krycie, współpracę z innymi produktami, cenę, opakowanie, um, powiększanie niedoskonałości, czyli między innymi wchodzenie w zmarszczki, um, jakieś powiększanie porów skóry e, oraz ostatni punkt to dostępność tych e, produktów. Oba te podkłady są podkładami na okazję. Nie są to produkty, które stosujemy na co dzień, ponieważ um, w przypadku obu tych produktów możemy dojść do zapchania, e, może po prostu dojść do zapchania naszej skóry um, i pojawią się jakieś niedoskonałości, zaskórniki, podskórne jakieś cysty, czyli po prostu są to podkłady bardzo ciężkie, wodoodporne, bardzo kryjące, które stosujemy tylko okazyjnie, między innymi na wesela, na okoliczności, na imprezy, także przetrwają one całą noc, lecz bardzo ciężko je zmyć, są trwałe.
i nie nadają się do stosowania codziennego, chyba że macie taką skórę, która wiecie, że nie jest skłonna do zapychania innymi produktami. Jeżeli chodzi o pierwszy punkt, czyli konsystencję, to bardziej podoba mi się konsystencja podkładu Makeup Atelier Paris. Ze względu na to, że bardzo fajnie przechodzi przez palce mm, i jest właśnie bardzo fajna, miękka w dotyku, jeżeli mogę określić tak płyn. Jeżeli chodzi o trzeci punkt, bo tutaj przejdę do trzeciego punktu, który łączy się od razu z tym pierwszym, czyli mam na myśli łatwość aplikacji. To mimo że Makeup Atelier Paris właśnie ma fajniejszą tą konsystencję, to Estee Lauder Double Wear lepiej się aplikuje, jest, jest podkładem, który bardzo fajnie wtapia się w skórę i nie jest tępy, bo na przykład ten Makeup Atelier Paris przy właśnie wtłaczaniu w skórę robi się taki tępy, oporny, czuć go pod palcami i, i właśnie nie jest to zbyt przyjemne. Także tutaj w konsystencji wygrywa Makeup Atelier Paris, w łatwości aplikacji wygrywa Estee Lauder, czyli na razie mamy jeden do jednego. Chodzi o kolejny punkt, to tutaj mam trwałość. Wygrywa zdecydowanie Estee Lauder Double Wear. Teraz mamy wiosnę, jest maj, e, piękny, wspaniały miesiąc, lecz dla alergików jest e, czymś strasznym, ponieważ e, my cały czas mamy katar, e, łzawią nam oczy, mamy podrażnienia na oczach i ja właśnie należę do tego grona e, osób e, i właśnie mam alergię, mam katar e, i cały czas gdzieś tam sięgam po chusteczkę e, i byłam zaskoczona, że Estee Lauder Double Wear nie zszedł w ogóle. Ja tych produktów zbytnio nie pudrowałam, ponieważ chciałam zobaczyć samą ich trwałość e, bez takiego nadmiernego pudrowania. Przypudrowałam oczywiście korektor pod oczami, ponieważ jego nie testowałam i ten produkt zawsze muszę utrwalić, żeby nie zbierał mi się w zmarszczkach pod oczami. Zaś właśnie w okolicach nosa bardzo mało pudrowałam ten obszar. I właśnie w miejscu, gdzie nakładałam Estee Lauder, mam bardzo, bardzo malutkie tylko zaczerwienienie. Pewnie z racji tego, że właśnie tutaj bardzo małą ilość tego pudru kładłam, ale jeżeli patrzę z Z daleka, nie widzę żadnej różnicy. Zaś na tej stronie, gdzie kładłam Makeup Atelier, to niestety tutaj z płatka nosa zszedł mi trochę ten produkt i skóra jest zaczerwieniona, czyli po prostu po katarze. Również jeżeli chodzi o kolejny punkt, czyli w trwałości wygrywa zdecydowanie Estee Lauder. Jeżeli chodzi o krycie, to tutaj również wygrywa Estee Lauder Double Wear. Ogólnie jest to um, najbardziej trwały i najbardziej kryjący podkład, jaki jest dostępny na rynku. E, dlatego stosujemy go tylko e, w, na specjalne okoliczności, e, ponieważ nikt, e, żadna z nas prawdopodobnie nie maluje się tak mocno na co dzień.
ponieważ zbytnio przytłacza to skórę, nasza skóra nie oddycha i tworzą się różne problemy skórne, ale krycie ma fantastyczne i właśnie tutaj przykrył mi po jednej warstwie praktycznie wszystko. No, mogę się doczepić niektórych tutaj przebarwień, jakie mi zostały potrądzikowe i tego miejsca, gdzie tutaj mam właśnie tą jakąś blizenkę, która schodzi mi z po prostu ugryzienia owada, zaś Makeup Atelier Paris po tej pierwszej warstwie nie przykrył mi praktycznie w ogóle tutaj tych przebarwień, które mam na policzku, ale ogólnie nie jest źle z tej strony, gdyby tylko nie fakt, że tutaj właśnie praktycznie w ogóle nie mam przykryte i właśnie po drugiej stronie brody również przebijają się niedoskonałości skóry. I na tym etapie mamy na razie trzy do jednego dla Estee Lauder. Kolejny punkt to tutaj u mnie jest współpraca z innymi kosmetykami i tutaj nie mogę się doczepić w sumie do żadnego z tych produktów, tych podkładów, ponieważ oba bardzo ładnie przyjmują pozostałe kosmetyki, czy bronzer, czy rozświetlacz, także oba są tutaj na plus. Kolejny punkt to cena i tutaj te dwa podkłady różnią się znacznie ceną, ponieważ Makeup Atelier Paris kosztuje w granicach stu dwudziestu złotych, ja go kupowałam na stronie lady makeup kropka p l, zaś Estee Lauder Double Wear kosztuje bez złotówki sto dziewięćdziesiąt złotych, czyli sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, zaś ten pierwszy sto dwadzieścia około. I tutaj jest dość widoczna ta różnica cenowa. I tutaj ciężko mi jest określić, który produkt bym wybrała, ponieważ oczywiście to, co jest tańsze, to przemawia na korzyść, ale jeżeli za tym idzie trwałość produktu, to oczywiście wolę dołożyć kilkanaście, kilkadziesiąt złotych i kupić produkt lepszy, który bardziej po prostu przypadnie mi do gustu. Więc tutaj mogę powiedzieć na razie, że cenę wygrywa Makeup Atelier Paris, ponieważ jest tańszy. Kolejny produkt to tutaj opakowanie i zdecydowanie wygrywa Estee Lauder, ponieważ już Wam pokazuję, ma on bardzo fajną szklaną butelkę, jest ona trwała, jest to porządne szkło, dlatego również płacimy taką cenę za to opakowanie, mimo że nie ma pompki. Zaś Makeup Atelier Paris jest to podkład, podobno jest to szkło, lecz <laughs> moim zdaniem jest to bardzo tani plastik i opakowanie naprawdę mi się nie podoba, ponieważ ta część odkręca się po prostu od, od górnej i jakoś tak lata niefajnie i to mi po prostu się nie podoba. Ta część się odkręca, jestem w szoku, ponieważ to, to schodzi od razu i nie chce się w ogóle to trzymać, po prostu lata jak oszalałe. Tutaj ten plastik jest taki średni, klej się do tego przykleja, więc też nie za ciekawie. Ogólnie bardziej wolę takie eleganckie wydanie, czyli wybiorę Estee Lauder, ale jeżeli chodzi o kosmetyki, to bardzo tak uwagi nie przywiązuję na to, jak wyglądają, tylko po prostu jakie mają zastosowanie i czy są po prostu dobre. Więc opakowaniem tutaj, jeżeli muszę stwierdzić, to wygrywa Estee Lauder.
Wchodzenie w zmarszczki. E, czyli tutaj mam taki podpunkt, który odnosi się do tego, jak ten podkład zachowuje się w stosunku do skóry, czy wchodzi w zmarszczki, czy podkreśla pory, czy podkreśla suche skórki. I żaden z tych produktów nie podkreślił mi suchych skórek, ponieważ ja suchych skórek nie, suchych skórek nie mam, ponieważ bardzo dbam o moją właśnie cerę, więc tutaj takich mm, jakichś suchych skórek nie mam, jedynie mam na oczach, ale to jest po prostu uczulenie spowodowane alergią najprawdopodobniej. Zaś co mogę powiedzieć, to, że Estee Lauder wszedł mi w zmarszczki mimiczne, właśnie tutaj w bruzdę. Dokładnie tutaj widać w, przy zbliżeniu, ja widzę to bardzo dokładnie w lusterku, zaś po drugiej stronie Makeup Atelier nic po prostu nie wszedł w te zmarszczki. Także tutaj wygrywa na tym, na tej płaszczyźnie Makeup Atelier Paris. Jeżeli chodzi o dostępność, to zdecydowanie wygrywa Estee Lauder, ponieważ um, produkty Estee Lauder są powszechnie dostępne w Douglasie, w Sephorze, na stoiskach Estee Lauder, w ich sklepach firmowych. Możemy przyjść, zobaczyć próbkę, potestować, wziąć do domu, zobaczyć, czy ten produkt nas zadowala. Zaś Makeup Atelier Paris jest dostępny tylko internetowo, przynajmniej z tego, co mi wiadomo. U nas w Rzeszowie niestety nie mamy żadnej um, takiej drogerii, takiego sklepu, który po prostu oferowałby te podkłady oraz ich próbki, więc tutaj trzeba po prostu zamawiać w ciemno. Ja te odcienie wybierałam, e, pytając po prostu na grupie e, na Facebooku dziewczyn, które najbardziej mm, polecają takie najbardziej powszechne dwa trzy odcienie, e, bo wiadomo, produkty te można mieszać, dlatego też kupując te podkłady wzięłam zupełnie różne tonacje, aby móc je za sobą mieszać i stworzyć swój idealny podkład. Jeżeli chodzi o punktację, to sześć punktów zdobywa Estee Lauder Double Wear, zaś cztery punkty zdobywa Makeup Atelier Paris podkład wodoodporny Waterproof Liquid Foundation. Czyli wygrywa Estee Lauder. Jest to naprawdę świetny produkt, warty swojej ceny, mimo że ja mam skórę mieszaną, te policzki mam suche, to na tym etapie bardzo dobrze noszę ten podkład, nic mi się nie starło, również z, z, również z czoła mi nie zszedł ten produkt, nie czuję jakiegoś ściągnięcia tak jak na początku, widocznie moja skóra się przyzwyczaiła, albo po prostu ten podkład już się jakby uplastycznił, uformował na tej skórze. I wszystko jest ok, dobrze. Ja na dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Jeżeli podobał Wam się taki test dwóch podobnych produktów, to dajcie kciuka w górę. Mam kilka jeszcze różnych właśnie takich mm, kosmetyków, które mogłabym zestawić w takiej połówce twarzy, pół na pół.
I po prostu bym Wam pokazała, jak obie marki, obie firmy się sprawują w właśnie takim połączeniu podobnych do siebie, podobnych do siebie podkładów. Nie mówię, że Makeup Atelier Paris jest zły, ponieważ e, bardzo fajnie współgrał mi ostatnio, gdy malowałam klientkę, e, bardzo fajnie się sprawdzał, również tutaj testowałam na innych osobach, e, również w moim makijażu, również świetnie się sprawdził. Ma on troszeczkę mniejsze krycie, zaś Estee Lauder jest no super, że tak powiem, szpachelką. To jest bardzo mocno kryjący podkład, e, który jest Photoshopem w płynie. Na co dzień ja jednak wybiorę Estee Lauder Double, Double Wear w wersji Light, który również ma fajne krycie, jest lżejszy, nie zatyka porów, ponieważ jest beztłuszczowy i świetnie się sprawdza. Niemniej jednak te dwa produkty um, są kultowe ze względu na to, że po prostu są świetne, są dobre, trzymają się długie godziny. Um, jednak dla mnie, dla mojej skóry lepiej spisał się Estee Lauder. Nie jest powiedziane, że dla Twojej będzie lepszy. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików. Mam nadzieję, że już niedługo, obiecuję. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!